Cześć, ostatnio słyszałem, że wielu z Was poszukuje jakiejś dość niedrogiej kamery internetowej, dlatego w tym odcinku zrobimy sobie research na temat kamerki IMILAB C M S X J dwa dwa A. W nagraniu opowiemy sobie o aspektach technicznych, poruszymy sporo różnych ciekawostek na temat tego sprzętu, opowiemy również sobie, jak wygląda sprawa, jeżeli chodzi właśnie o kwestie cenowe tego urządzenia. Zanim jednak przejdziemy do szczegółów, no to pamiętaj o tym, aby kliknąć w polubienie pod tym filmem, jak i również nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału, aby pozostać na bieżąco z moimi nagraniami, które publikuję właśnie na tym kanale. No a teraz przejdźmy już do kwestii bardziej technicznych. No i tutaj już bardzo ciekawa informacja na samym początku tego nagrania, a mianowicie, co ciekawe, kamera IMILAB C M S X J dwa dwa A to generalnie bardzo tania kamera, której cena oscyluje w okolicach około stu złotych, a zatem jak sami wiecie, nie jest to dużo, jeżeli chodzi właśnie o kamerki internetowe, bo jak sami zapewne wiecie, na rynku oferowane są również i kamerki internetowe, których cena jest nawet kilkukrotnie wyższa od właśnie takiego sprzętu, a zatem na pewno warto zwrócić uwagę już na ten pierwszy aspekt, jeżeli chodzi właśnie o kamerkę IMILAB. A zatem myślę, że kwestię ceny mamy tutaj już dość dobrze omówioną, jeżeli chodzi właśnie o tę kamerkę. Jeżeli chodzi natomiast o kwestię dostępności tego sprzętu w sklepach, no to na ten moment znalazłem go w wielu naprawdę sklepach internetowych. Na pewno ten sprzęt znajdziecie także w poszczególnych sklepach stacjonarnych, a zatem myślę, że jeżeli chodzi właśnie o zakup tej kamerki, no to również nie powinno być większych problemów. A zatem zakup takiego sprzętu jest jak najbardziej oczywiście możliwy. No i teraz może przejdźmy sobie bardziej do kwestii technicznych. Jeżeli chodzi właśnie o kamerkę IMILAB, no to oferuje ona właśnie rozdzielczość wideo w jakości Full H D, czyli jest to tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt pikseli. Z innych ciekawych informacji na pewno warto wiedzieć o liczbie maksymalnych klatek na sekundę. No jeżeli chodzi właśnie o ten sprzęt, no to wynosi ta wartość trzydzieści klatek na sekundę. Osobiście uważam, że taka liczba klatek jest de facto wystarczająca w sytuacji, kiedy korzystasz z takiej kamerki internetowej sporadycznie, na przykład do jakichś tam spotkań ze znajomymi bądź z klientami. W takich sytuacjach uważam właśnie, że ta rozdzielczość tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt pikseli w połączeniu z trzydziestoma klatkami na sekundę to bardzo ciekawe połączenie, które może okazać się interesującą propozycją z punktu widzenia potencjalnego użytkownika. To, o czym jeszcze warto wiedzieć, jeżeli chodzi właśnie o kamerę IMILAB C M S X J dwa dwa A, no to przede wszystkim jest to kwestia wbudowanego mikrofonu, a zatem na pewno dobra wiadomość dla osób, które poszukują właśnie kamery, która będzie zawierała taki wbudowany mikrofon. Jeżeli zatem i ty również należysz do osób, które poszukują sprzętu, który nie tylko będzie skoncentrowany na kwestii samego obrazu, ale również na dźwięku, no to na pewno warto zwrócić uwagę na kamerę IMILAB C M S X J dwa dwa A. Z pozostałych informacji, o których na pewno warto wiedzieć i o których na pewno warto sobie zdawać sprawę, no to wśród nich warto wymienić chociażby kąt widzenia, który wynosi osiemdziesiąt pięć stopni, jeżeli chodzi właśnie o tę kamerę. Dodatkowo trzeba zdawać sobie sprawę również z tego, że zasilanie w przypadku tej kamery jest zasilaniem U S B. Wśród ciekawostek na pewno warto wymienić również kompatybilność tej kamery z różnymi systemami operacyjnymi. Mam tutaj na myśli chociażby różne systemy Windows, takie jak siódemka, ósemka czy dziesiątka, czy na przykład system Linux, jak i również inne systemy operacyjne. Oczywiście warto tutaj sobie poczytać specyfikację tego produktu, aby dowiedzieć się więcej właśnie na temat tej konkretnej kwestii. Z innych podstawowych informacji, co po niektóre osoby na pewno zainteresuje kwestia chociażby koloru tej kamery internetowej. No i warto wiedzieć, że jest to kolor czarny, czyli swojego rodzaju standard, jeżeli chodzi właśnie o wygląd kamerek internetowych. Myślę, że tutaj nie będzie jakiegoś większego zaskoczenia w tej kwestii. No i czasami też niektóre osoby zwracają uwagę na wymiary kamery internetowej, jak i również jej wagę. No i jeżeli chodzi właśnie o te pierwsze, czyli o wymiary, no to kamera internetowa ma długość sto dwadzieścia milimetrów, szerokość siedemdziesiąt jeden przecinek pięć milimetra, no i wysokość trzydzieści pięć milimetrów, a zatem tak to wygląda, jeżeli chodzi właśnie o tę pierwszą kwestię. Co do wagi kamerki internetowej, no to waży ona zaledwie sto trzydzieści osiem gramów, a zatem tutaj w tych kwestiach zapowiada się to niezmiernie interesująco, jeżeli chodzi właśnie o tę kamerkę. Co do opinii na temat tego sprzętu w internecie, no to w dużej mierze są one dość pozytywne. No i trzeba przyznać, że wśród takich aspektów, które właśnie często widywałem w opiniach, są kwestie związane chociażby z ceną tego urządzenia, czy sprawy dotyczące jakości obrazu. Oczywiście pamiętajcie też, aby czerpać opinie zawsze z różnych źródeł przed ewentualnym zakupem sprzętu. Natomiast tak to wszystko mniej więcej się prezentuje, jeżeli chodzi właśnie o kamerkę internetową IMILAB C M S X J dwa dwa A. Ja tylko dopowiem, że więcej ciekawych informacji na temat tego sprzętu znajdziesz w linku, który umieściłem w opisie tego filmu. Ja jeszcze zachęcam Cię do napisania w komentarzu swoich własnych spostrzeżeń na temat właśnie tej kamerki. A tymczasem to było wszystko. Dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.